Yo guys, witam z powrotem. Ogólnie miałem tego filmu nie nagrywać, ale nagram, bo czemu nie? Po pierwsze, to pajączek rośnie jak najęty. Siedzi sobie tutaj strasznie wychudzona po wylince, no strasznie. Nie wiem, dałem mu słodzi tu kilka muszek. Tu jest wylinka już wrzucona, zaraz będę musiał ją wyjąć. No, więc urosła znowu trochę. Wierzę, że sobie wyjdzie i zje później. Tutaj zrobiłem porządek. Jeśli pamiętacie, to w poprzednim filmie tu był gigasyf, tu jakiś wąż i tak dalej. Tu jest terrarium tego malucha, do którego pewnie będę go też przesadzał niedługo. Albo po tej wylince nawet, jak już trochę zje i nabierze sił, albo po kolejnej. Tu jest docelowe, które w końcu postanowiłem, że totalnie zmienię aranżację, w sensie, bo tu miały być różne plastikowe rośliny. Stąd tutaj są te na przykład, o. Z tego całego syfu, co tu jest. Jak będę zostawię tylko tę korę i tę korę i to podłoże. Więc no, trochę szkoda, bo trochę na nic je kupiłem. Ale końcowo tu będzie prawdopodobnie fitonia posadzona. Nie, tu pokazuję, a nawet <laughs> nie wskazuję. Tu będzie fitonia w tym rogu. Tu będą jakieś patyki. Tu będzie mech na dole. Więc taki jest plan. Zobaczymy, jak to wyjdzie. A czemu zrobiłem tu porządek? A to jest całkiem prosta odpowiedź, bo po prostu będę sobie kupował roślinkę, o której na pewno też będzie film, bo to nie będzie taka zwykła roślinka, ale powiem wam o tym kiedy indziej, I mean w jakimś filmie o tym. Więc tu będzie nowa rzecz. Tu skakun ma się dobrze, no tylko jest wychudzony po wylince, więc ma jedzenie, może zje, a jak nie, no to spróbujemy coś innego. Tutaj ten mały krakan też jest. Ma się dobrze, też niedawno liniał. Niestety no, jest w cieniu. Tylko tyle mogę wam go pokazać. Więc no, taka szybka aktualizacja, plus nie, planuję wrzucić nowy film o też tematyce pajęczarskiej, bo na razie mam tylko tematykę pajęczarską na kanale, ale trochę innym formacie, więc no. Narko.